Siemano, kolano. Jak nie nagrywałem trochę, to robiłem w domku. Dzisiaj musimy chociaż zrobić jedno żelazo. I ja wychodziłem, nie? I tam, tam gdzie znalazłem zimę i opuszczony statek, w którym nic, ale to nic nie ma. To tak wyobraźcie, nie? To jest bez sensu. U, fuck. Nie wiem, gdzie ja idę, ale dobra. Do kopalni musimy iść. Kopalnia jest w sumie tam na brzegu. Tak nawet filar zrobiłem. Mam pełne jedzonko, więc się cieszę. Let's go! Jak będzie lagowało, to sorry. Chociaż to niepotrzebny internet, niepotrzebny jest internet do tej podróby. Tutaj można się zagłębić. Kilo w ruch i iść szukać żelaza lub węgla. Tutaj widzę miedź. Nie wiem, po co mi, ale wezmę. Może zrobię piorun ochrony. Możliwe, żeby pioruny nie waliły. Mi na chałupę. Starczy. Nawet dwa pioruny ochrony sobie zrobię. O, to zrobię sobie jakby takie te. Taki dach, taki ten. Nie dach. Komin. Brakowało mi słowa. <coughs> O kurde. Czy ta kopalnia jest gównem, już tak powiem brzydko. Czy to jest ta sama? Nie, to jest inna. Albo i ta sama. Tak, ta sama. E, won! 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 Won, bo tylko użyję! Nóż kuchenny! No kolejny nóż. O kurczę! On ma łyżkę kuchenną! Co ja mam teraz robić? Kuchennym zaczukać. Essa. No kolejny! Ja z tej kopalni idę. No siema, ty się pal. Ja sobie idę. Sam szukać kopalni. Bez ciebie. Ty nie jesteś w moim składzie. Nie potrzebuję cię w naszym składzie w ogóle. E. E, gdzie jest mój miecz? Wywaliłem.
Naura. To taki dzisiaj luźny filmik. Taki trochę luźny. Ale jak mówiłem, codziennie filmiki, to chociaż późno jest. Ale zrobię filmik. Jak codziennie mają być filmiki. O, zobaczcie, to tamten. Widzicie? Opuszczony statek tam jest, nie? A, tak dla upominki. Jutro będzie Roblox, nie Minecraft. I zobaczcie, wszystko penetruje. To do dołu to nawet nie ma. Sprawdzę górę, nie? I też skrzynki nie ma. Po prostu taki jestem oszukany. O, fuck. O kurde. Ale jak mówiłem, szukamy kopalni. Musimy znaleźć kopalnię. I ślizgamy się do chałupy, którą już widać. Let's go! A! Łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, jak, jak można. Myli, myli państwo. Myli państwo. A my szukamy kopalni. Czy tu jest gówno? O, powiedzcie to mi, nie? Coraz ja miałem jeszcze inną podróbę. To wiecie, co sobie zrobiłem? Mieszkałem, zrobiłem sobie wielkie gówno w wiosce z, z brązowego betonu w innej podróbie i sobie tam zamieszkałem w gównie. Powiedzcie mi, czemu ja byłem też taki głupi. A teraz jedzonko mi się skończy. Ja nie dobiegnę do domu i zginę i co będzie wtedy? Czy tam jest żół... O nie. Motherfucker. Tam jest ten. Co tam jest? Ja muszę to sprawdzić. Ała! Au! Skok na bombę! Nie będzie tu żelaza. Nie? Nie, nie ma żelaza? Nie ma żelaza? I się stąd wynosimy. O, węgiel. Żelazo! Węgiel? Co jest? Ile węgla jeszcze w sumie? To dużo nawet.
Ile węgla? Mylę państwo. My jesteśmy bogaci w tej kopalni. A ja zginę w ogóle z, z głodu. No to se zrespię się z itemkami. Mogłem wziąć tego pieczonego schaba. Jezu, ile tu węgla jest. Jak ja już mam dzięki temu prawie szósty level. Od dzisiaj uwielbiam, uwielbiam yy, węgiel. Dobra. Węgiel chyba cały wykopany. Tak, cały. Tak. Trzeba się przenieść na żelazo, które jest tu. Zrobić małego jakiegoś parkura. Wziąć ten kobel, który wykopaliśmy. Podbudować się. I mamy żelazo. Nasz cel w tym odcinku jest zdobyty. Yy, yy. Naprawdę tylko dwa. Co, czy, czy po tej stronie coś jest? Już nic nie ma. Dwa żelaza. To mogę sobie zrobić. Najwyżej co? Zapalniczkę lub mieczyk, ale raczej sobie zrobię chyba mieczyk. Bardziej się, bardziej się opłaca. O, miód. Miód! Znalazłem miód! Żartuję, miedź. No, debilem to ja nie jestem. Ty, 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 ty. Czy to jest duża kopalnia? Bo w dużych kopalniach jest takie coś. Tam jest opuszczona kopalnia jeszcze? Zdawało mi się. Uh! To jest teraz pytanie, jak ja wejdę na górę? Kolejny cel na, dzi- Kolejny cel na dzisiaj. Wejść na górę i do domku. To tam mam jedzonko. A ja jestem głodny, ale w Minecrafcie oczywiście. Trzeba się ściszę, bo już za dużo hałasu jest. Eee, let's go.
Widzowie. Bo jakby to powiedzieć, noc się zbliża, a ja nie mam jedzonka, nie mogę biec do domu. Nie zdążę, widzowie. Na cel to jeszcze zrobienie dzisiaj tego. Właśnie zrobienie, no, sami wiecie czego. Mieczyka żelaznego. Jakby chociaż były trzy, to, to by było fajnie, bo ten. Bo jak to by to, by to powiedzieć? No po prostu, bo nie mam wytłumaczenia. Sorry, widzowie. A jakby było trzy żelaza, to bym zrobił kilof. To no najpierw połóżmy się spać może. Pyk. Mam tu drewno? Tak, nie piecyk. Sól. Pieczony schub. Ile węgla. O kurde, tak mało jedzonka, muszę to zjeść. Czy ja się spojrzałem w oczy Endermana? Czy ja to zrobiłem? O siema! Mam nóż kuchenny! Żartuję. Nóż kuchenny jest metalowy, a ja nie mam metalowego. A żelazo to jakby metalowe, można powiedzieć, o. <gasps> O ja pier... Papier. Trzeba przypalić. To w tym momencie powiem wam taką historię. Byłem raz z koleżanką i powiedziałem to niej, ty gałganie. A ona zrozumiała, wiecie co? Kochanie. I dała mi w policzek, inaczej z liścia. Po polsku z liścia. O. Tak po polsku mówiąc. I teraz. O, dwie łopaty bym mógł zrobić. Albo motykę, ale po co mi motyka? Albo... Nie no, by przydał się żelazny kilof, żeby wykopać później diamenty, jakbym znalazł. Ale tak to mieczyk muszę sobie zrobić. I teraz to jest nóż kuchenny! W cenie dwóch. Znaczy to? Powiem wam tyle, że szkoda, że nie ma yy, yy, no z każdego bloku zbrojki. To ja bym na przykład sobie zrobił na sam początek gry Stita. Nie żartuję, z kobla bym sobie zrobił na przykład.
Pyk, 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 pyk. I jedyne co jest... O, zrobię T T T, piorunochrony. Jak mówiłem. Wungiel. Mam i tak dużo. Po co mi tak dużo? To czekamy, aż się przepali y, miedź. Zobaczmy w sumie ile na piorunochrony. Trzy. To będę miał akurat na dwa. Chyba jedno będzie lepiej wyglądało do dachu, jak ja nawet nie mam jeszcze dachu. Więc bez sensu. Ale przy okazji dostaję expa. To wskoczymy sobie na dach. Znaczy na budo- obudowę dachu, może tak. Czy tam jest złoty hełm? Czy tam jest złoty zenchantowany hełm? <gasps> Nie! Creeper wybuchnie! Fuck. Walony creepers. Dawaj mi to! <gasps> Co jest? Nie, w ogóle nie zużyty. Oddychanie jeden. Powinowa... Co? Powinowactwo wodę jeden. Ochrona przed pociskami trzy. To jest zbyt O P. To jest zbyt O P. Takie coś w morzu to jest zbyt O P. Czekaj, ja to... Ja to muszę sobie schować. Albo nie, właśnie założyć. Jak to jest zbyt O P broń. O, wungiel! Co pod moim domkiem robi wungiel? Ale serio, widzowie, co pod moim domem robi węgiel? Dobra, wykopię sobie. A czemu by nie? Dobra, pyk! Czemu tak wolno? O! O!
Bierę ziemię i zakupuję to, co ten głupi creeper zniszczył. Walone creepery w grze. No potrzebuję jakiegoś wejścia tu do domku. Jeszcze to naprawię. Tu, żebym miał jakieś wejście chociaż do domu. Jest walone creepery w grze. Mi cię przypaliła? Jo, już dawno. Pyk. Ile expo dostałem. Teraz crafting. Dwa piorunochrony. I chowamy. To już chyba na dzisiaj koniec. Na razie, no i cześć. Kabanosy sztosy. Jutro kolejny filmik, przypominam, z Robloxa, nie z Minecrafta. Więc no. Nara i serio. Nara, no i cześć. Kabanosy sztosy. Naura. Fuck.